Były wspaniałe, chociaż niektóre były po prostu lepsze.
Dziękujemy.
Jeszcze.
Ale jedna potrawa nie decydowała o całości stołu.
Tak.
Dlatego ten wynik był później różny.
A ja jeszcze też bym chciała swoje trzy grosze y, włożyć, bo wydaje mi się, że jeżeli byśmy wszyscy przywieźli swoje nakrycia, tak jak kiedyś było, przygotowaną dekorację, jak kiedyś było, to samo wykonanie by nie stanowiło żadnego problemu. Ale kryteria w tym roku były takie, że korzystamy tylko i wyłącznie z tego, co daje organizator.
Ładna miska jeść nie daje.
O, właśnie.
Ale
Ja jeszcze tylko chciałem powiedzieć, że pani dopominały się o Magdę Gessler, że przyjechała.
Ale zachęca do jedzenia.
Tak.
Uważam, że ona będzie miała tutaj co robić, także podziękowaliśmy.
Głupio by jej było.
Znaczy nie będzie miała.
Może posprzątać po nocy.
Brawo, Paweł, brawo!